Tyle słońca w całym mieście, nie widziałeś tego jeszcze, popatrz. Och, popatrz. Szerokimi ulicami spacerują zakochani, popatrz. Och, popatrz. <clears throat> Dziękuję. Dziękuję za ten głośny wydech. Yy, witam na kanale Zawodowy Zbieracz Złomu. Dziś przerobimy tą piosenkę nieco. Wybieramy się na coś, czyli cieszyński objazd śmietników. Zainwestowałem czterdzieści dziewięć złotych prawie w sześć litrów dieselka. Myślę, że ilość to niewielka, ale wystarczy na to, żeby pojeździć troszeczkę po mieście i poszukać rodzynków w cieście. Czyli to, co leży na śmietnikach. Mam nadzieję, że znajdziemy trochę złomika. Widzimy się przy pierwszym paśniku. Panie kierowniku, zaglądamy do pierwszego, ale nie ma tu niczego ciekawego. Chociaż może dwa dywany, parasolka, plastikowe listwy, kartony. No cóż, kto się nie poddaje, ten złom dostaje. A, są fanty na sprzedaż. Zabieramy. Na pewno to sprzedamy. Uciekamy, chociaż ten talerz jest pęknięty. Talerz nie, talerz nie. Talerz pęknięty. Nikt go nie kupi, ale książki chyba tak. Dzięki paśniku za trochę towaru. Pozdrawiam kolegów, którzy są przylepieni. Zamknięty paśniczek, ale, ale, he, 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 świadomość w narodzie rośnie. Dzięki. Zaśpiewajmy tą piosenkę inaczej. Trzy, cztery. Tyle złomu w całym mieście, nie widziałeś tego jeszcze. Popatrz. Och, popatrz. Szerokimi ulicami idą złomiarze z wózkami. Popatrz. Och, popatrz. Tyle złomu koło bloku, jak to widzę, jestem w szoku. Popatrz. Och, popatrz. Na szczęście zawodowy wyjechał na łowy. Ta, da, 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 da. Ciężki złom, ale skarpetki nie bierzemy. Skarpetki nie. Och, piękne kilogramy mamy. Moi drodzy.
Ach. Kawał lewarka. U mnie bałagan na aucie i dziabłem się właśnie w nogę drzwiami. Ała. No dlatego, że jest dobry film będzie, wiecie? Ała, tutaj w ten róg. Dziabłem się w nogę. Aha, kto by chciał wykorzystać tą piosenkę? No bo są tacy, wiecie, którzy... Są tacy na internecie, którzy słabo intelektualnie, dlatego korzystają z moich pomysłów niektórzy. Nie gniewam się, ja po prostu się cieszę, że mogę kogoś zainspirować. Chyba wszystko. Taki lewarek jakby był na każdym paśniku, to by było super.
Zawodowy zbieracz. Lepacy o sobie, o cześć.
Hello, hello.
Hello, no to się nagramy razem.
Czarny człowiek z czarnym psem. Na czarno. Dobry.
Pozdrówka dla wszystkich.
Co tam słychać, panie?
Poszukiwaczy skarbów. No nic, piesek, spacerek.
No dobrze się teraz wysikał, bo wcześniej byłem. <laughs> Wiesz co było? Pokażę ci.
A widzę, że dalej
No, kadik w użyciu.
już nim jest zmęczony.
Chodź, panie kolego, coś ci pokażę.
Pokaż się, pochwal się.
Co tu było u ciebie?
Ładnie, ładnie. O, podnośniczek, proszę.
Więcej jak pięć kilo, mniej jak dziesięć. No może z osiem.
Ty, ale ja bym na twoim miejscu sprawdził, czy jest dobry.
No może, tam wajcha do niego jest.
No, no tak będzie dobre, to sprzęcior do auta.
I się sprzeda, nie? Dwie i pół tony podniesie.
No. Stópka tu, stópka tam, stópka leży. Tylko się trzeba umieć schylić.
No ja się schylam właśnie.
Ja też.
<laughs> To dobrze.
Ja też. Byłem na gabarytach i też pięknie.
Tak? No.
sześćdziesiąt kilo kabla.
Jak ma pies na ten, na imię?
Pongo.
Jak?
Pongo.
Pongo. Reaguje. Pongo. Herrrr. Będziesz w internecie najsławniejszym psem na świecie.
No. Lajki dla pieska.
Wszystkie. Masz jakiś kanał?
I dla tego kanału.
Masz jakiś kanał?
Mam.
Zapomniałem. A jest, jest, faktycznie.
Yy, jest, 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 ale ja jeszcze jeden zrobiłem nowy.
To widzimy się w komentarzach.
No to będziemy się widzieć.
Na razie jadę, bo słońce zachodzi. Czekaj, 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 czekaj.
Powodzonka i grubych łowów.
Grubych łowów. Do zobaczenia w komentarzach.
Okej.
<laughs> Widzieliście, panowie i panie, miłe spotkanie na spontanie ze znajomym internetowym. On też ma kanał, a teraz okazuje się, że ma i drugi. A tutaj takie rzeczy. To nie... Wciąż boli mnie ta noga, w którą się dziabłem, ale ja myślę, że wyjdę z tego. Kuku, muchów więcej niż mrówków. Hmm. Przy tej temperaturze Ciężko. Tyle złomu w całym mieście. Nie widziałeś tego jeszcze, popatrz. Och, popatrz. Szerokimi ulicami idą złomiarze z wózkami, popatrz. Och, popatrz. Jestem w szoku, że koło bloku, <laughs> popatrz. Och, popatrz. Porządek musimy po sobie zostawić. Nie rozwalać niczego, kolego. A trochę taki mniejszy jak był, ale jest. Mamy. Idziemy. A ty, paśniku, będziesz miał coś w ofercie? Dawnośmy się nie widzieli. O, słabo. Muchy latają. Muchy latają. Coś było kupowane. Wielkiego. Ale nie ma niczego metalowego luźnego. Bywa i tak czasami, chociaż nie mów hop zawodowy. Jest pręcik i jest puszeczko. O! Żeby nie było, że na pusto biorę. Że idę na pusto. Jest rozrywka. Młodzi złomiarze szukają też chyba do mojego Majdanu. O tam. I tam niżej jest drugi paśnik. Podjedziemy na żywo. O! Jestem bardzo szczęśliwy, że nie muszę wyjeżdżać w dalekie trasy. Mogę być w domu z żoną, pracować na miejscu w firmie Zawodowy Zbieracz Złomu, <clears throat> kręcić się koło domu, szukać właśnie złomu, realizować różne pomysły, które przyjdą mi do głowy. Tak, to jestem ja, złomiarz zawodowy. Chociaż tak naprawdę amatorsko zbieram ten złom. Wiecie, rozumiecie? Tam publiczność siedzi, więc nie będziemy robić scen. Tylko zajedziemy, zajrzymy i zawrócimy. Tak jak myślałem, niczego tam nie ma. Orzeł zaparkował, więc idziemy, troszkę się przewietrzymy. Gdzieś tu miałem napój gazowany, zniknął. Muszę spauzować, żeby go uratować. Zatankowałbym za pięćdziesiąt, wiecie, ale chciałem sobie kupić coś, żeby nie uschnąć, kiedy do was będę mówił, żeby mi nie zaschło. A Pepsi piją najlepsi, najlepsi złomiarze. O, Miejsce moje odpoczynku. Jesteśmy w trakcie coś, czyli cieszyńskiego objazdu śmietników. Dziękuję, że oglądacie ten film, jak wiele pozostałych moich filmików. Będąc na miejscu, będę realizował różne przy moje pomysły i przygody. Podczas ostatniego cosia wpadłem na świetny pomysł, ale ze względów na to, że konkurencja chętnie czerpie e, z mojej pracy, z pracy mojej głowy, więc powstrzyma się na razie zawodowy. Nie będzie opowiadał o tym, na co wpadł, ale jak już zrealizuję, to zobaczycie. Nie chcę opowiadać za dużo, bo wiecie, niektórzy tylko na to czekają. A tymczasem wasze zdrowie, panow-, panie i panowie. Cieszę się, że mogę bez pośpiechu. Nikt mnie nie goni. Nie mam z tyłu głowy, że muszę za dwa trzy dni wyjechać na trzy tygodnie czy na miesiąc. Tylko mogę robić swoje. A robię swoje, bo niczego się nie boję. Ach, jak mi dobrze. Jak przyjemnie. Czas płynie wolniej. Uczę się żyć, wiecie, na miejscu z żoną. Ech, moją. Po prostu oboje musimy nauczyć się na nowo żyć, kiedy nie jestem w trasie, a tak żyć da się. Dobrze, kończę, moi drodzy, muszę sobie otworzyć, przepłukać trochę gardło i jedziemy na dalszy, dalszą część trasy, pozbierać złomowe rarytasy. Podjeżdżam sobie do śmietnika, a tu stoi dziecięca bryka. Tylko tyle do zaoferowania. A, nie ma nic do zabrania. Listwy plastikowe, miska, jakieś takie. Szkoda, że nie ma jakiegoś innego samochoda. Ubrania robocze już w nie nie wskoczy. No trudno, bywa i tak, trzeba jechać dalej. Cóż tu mamy? Zajeżdżamy. Cóż tu mamy? Cóż tu mamy? Mikrofalówka wybebeszona. Została karoseria zostawiona. Została zostawiona. Masło maślane. Bierzemy do kadika, niech karoseria znika. Zaparkuję, włączę światła niewidzialności i podejmujemy ten problem. Ok, możemy wysiąść bezpiecznie. Jest ciepło. Jest, yy, rzekłbym nawet bardzo ciepło. Okna mają pootwierane. Co tu mamy? Aha. To najlepszego, co wybebeszyli, a mikrofalówkę taką zostawili. No cóż, ja nie pogardzę. Trochę kabelków zabierzemy. Sprzedamy.
I uciekamy. Trochę tutaj posprzątali, ale nie wszystko. Hmm. Lampa metalowa z zasilaczem. Wezmę ją raczej. O tak. Skakuj do kadika. Będziesz teraz moja. Wiecie, aha, dywaniki jeszcze mam stare, chociaż mam już nowe. Ktoś wysłał mi jakiś anonimowy widz, by nie powiedzieć wielbiciel, prawda? Jakiś kolega, który ogląda zawodowego, wysłał mi nowe dywaniki, ale nie miałem czasu, wiecie dlaczego? Ponieważ jest problem z odkurzaniem. Muszę... O, złom się sam przemieszcza z tyłu. Muszę sobie wyodkurzać auto, a mój przedłużacz, który mógłbym wyodkurzać, przy pomocy którego mógłbym wyodkurzać, jest przysypany w piwnicy. No i moi drodzy złomownicy, wiecie jak to jest, nie? Muszę zrobić porządek w piwnicy, żeby wydobyć przedłużacz, żeby podłączyć odkurzacz i żeby wyodkurzać kadika. Taka historia dzika. Mógłbym jechać tam, gdzie się odkurza, wiecie, na myjni, tam też są takie, ale trzeba pięć złotych wrzucić, nie? A mi szkoda pięć złotych wrzucać, żeby śmieci poodkurzać z auta, także. A tutaj, o, puszeczki. Interwencja. Światło niewidzialności i zabieramy. Cyk, cyk, cyk. Idziemy na interwencję puszkową. A tam z tyłu meble jakieś stare, ale puszki też są fajnym towarem. Ale puszki i śmieciuszki, tak to nie róbcie, ludzie. Nie, nie biorę. Po prostu nie biorę. A hulajnoga otwarte, wyrwali zamek. Otwarte. Kierownicę weźmiemy. Ciężka, fajna. Tamto to plastiki. No cóż, jak już puszki wyrzucacie, to tak, żeby człowiek sobie mógł zabrać, a nie żeby zabrał też wasze śmieci. Nie róbcie tego, dzieci. Mam dla was wiadomości. E, o, opony rowerowe. Słabo. Dzisiaj na meblowym. To jest meblowy paśnik, wiecie? O, soczek jabłkowy. Do wypicia gotowy, ale ja bym go nie próbował. Nie, nie, nie.
Wrócił na ekrany przez wszystkich lubiany Rafał z kanału Pewek Recykling. Jest fajny film u niego, nowy. Powiem wam, który to jest gość. O, a może to? A może to? O tak. Na targ staroci, moi drodzy. Szkiełko bierzemy. No to fajnie. To jest tak, jak się trzyma telefon w ręku, wiecie. Jedno zepsułem, drugie zepsułem, trzecie zabiorę. Posprzątam oczywiście, pauza. Posprzątałem, nie ma tam tego szkła, wrzuciłem do tego. Wiecie czemu popsułem i się zepsułem i zepsułem to szkło? Ponieważ się spieszyłem, tak? Jedną ręką telefon i chciałem wszystkie trzy rzeczy wziąć naraz. To jest właśnie efekt siedemnastu lat pracy w transporcie ekspresowym. Pośpiech mam zakodowany z tyłu głowy, wiecie, pośpiech, pośpiech, szybko, szybko, bo nie zdążę. No i tak się właśnie stało, jak się stało, czyli szkiełko nam z ręki wyleciało, ale przetrwał kubek z fajnym napisem. To będzie dobry dzień. Nie wiem, czy to widać. Tu jest napisane, to będzie dobry dzień, wykrzyknik. Więc ja myślę, że ten dzień dzisiaj, który się jeszcze nie skończył, mebelki tam leżą, a tutaj takie do łazienki, wiecie, rurka. Ja sobie zawrócę. Oj, paletki. Raz, dwa, trzy. Trzy palety, panie kolego. Dobrobyt na całego. Zawrócę i to zabiorę. Powoli, zawodowy, na spokojnie. Co my tu mamy? Rurka z półkami plastikowymi. O. Tak to nie. Ja tej rurki nie biorę, wiecie. Warta jest pięćdziesiąt groszy. Te palety każda inna. Destrukty też nie biorę. A, niczego nie biorę w ogóle. A, bo wiecie czemu? Bo mi się nie chce. Nie chce się mi. O, tutaj są jeszcze jakieś, zobaczymy. Aluminiowe listwy są przy tym. Ale nie chce mi się odkręcać, wiecie. O tak. Muszę być przed wami szczery. Ach, fajnie listwy aluminiowe, wiecie. Mam narzędzia przy sobie. Ale zostawię dla tych, którzy potrzebują naprawdę. Szczególnie rano. Ja sobie jadę dalej, ponieważ tak, tak postanowiłem. Wszystko tutaj zostawiłem. Zostawiłem to tam nie, żeby was denerwować, tylko żeby zdążyć przed nocą, bo już słońce zaszło, a odkręcając tam śrubki, wiecie, noc by mnie zastała, a ja chciałbym jeszcze pojeździć troszeczkę. Tutaj nie ma nic.
A tutaj będzie coś, chociaż, chociaż kawałeczek nie ma. Szkoda. Te budowlane. No i Rafał, wiecie, Rafał z kanału Pewek Recykling powrócił na ekrany. O, ten tutaj kolega. A ten kolega zniknął na chwilę, ponieważ ma <clears throat> taką grypę, wiecie jaką, nie? Że koledzy się pojawiają i znikają, ale mam nadzieję, że filmiki moje oglądają. O tak. Byłem tam sprawdzić, ponieważ ciężko podjechać, wiecie. I tam na tych schodach u góry stał starszy pan i na mój widok zawołał: witam mistrza. Ja mówię: dobry. A on mówi: nie ma nic. Czyli już tam przepatrzył sytuację, ale ja awansowałem do rangi, rangi mistrza, wiecie? Że nie jestem już zawodowy, jestem mistrz złomowy. Przedostatni paśnik za miastem jesteśmy. O, czyżby rowerek? Jest rowerek dla zawodowego. O, szkoda chyba na złom. Nie wiem, zobaczymy, sprawdzimy. Nawet dętka powieszona. Dętka to, znaczy opona. Nie dętka, tylko opona. Nie znasz się, chłopie. Do remontu? O. Wiecie co? Damka. Damka. Może go zostawię i będzie na następny. To już nie będzie flaming, tylko byłby jakiś kameleon. <laughs> Taki zielony. Zabieramy. Podoba się mi dzisiejszy coś, chociaż już ciemno się zrobiło. Jest rowerek, aż miło. Zapakujemy, fajnie. I na ostatni pojedziemy. Pauzunia. Podjeżdżamy na żywo do ostatniego, zawsze otwartego, przyjaznego paśnika. Jest parkingowe miejsce wolne dla mnie, zabezpieczone. Okej. Stajemy, gasimy i buszujemy. Moi drodzy, już jest przed dwudziestą drugą jakoś tak. O, jest garnuszek. Widzę garnuszka, widzę, widzę go, widzę. Jest garnuszek. I takie do miodu, ale tego to nie bierzemy. A tam? Tam słabo widzę. Światełka muszę zgasić przy okazji. Garnuszek zabrać muszę.
Rower był fantem dnia. Patrzyłem, że hamulców nie ma z przodu, nie ma szczęki hamulcowej, więc pójdzie na złom, nie będę go remontował. O, obuwie, obuwie, torebka, jakieś ciuchy, jakieś coś. Zabierzemy, sprzedamy. O, kuku, panie Kruku. Kiedyś już wam o tym mówiłem, że był brodzik stalowy w jednym kontenerku, dlatego zaglądam tutaj, bo a nuż widelec trafi się następny. Jest, jest czajniczek, także dzisiaj tutaj kulinarnie jest czajniczek, jakaś półeczka, ale nie metalowa niestety. Jakieś stare gniazdka, nie będę brał. Wezmę czajniczek, wziąłem garnuszek, tą reklamówkę zabrać muszę. A nuż widelec coś się sprzeda, a jak się nie sprzeda, to się wyrzuci. Wiecie jak to jest, nie? Czy ja wiem, jakaś torebka tam jest. Jakieś, nie wiem co tam. To zdecyduje moja żona, bo ona jest w sprzedaży wyćwiczona, wiecie. Dobra, to będzie na tyle. Pożegnamy się jeszcze gdzieś, bo już naprawdę ciemno się zrobiło. Ha. Tu może coś jeszcze? Nic ciekawego dla zawodowego. O, garnuszek był, czajniczek był, nie jest źle. O nie. No cóż, dotarliśmy do końca dzisiejszego odcinka Coś, czyli cieszyńskiego objazdu śmietników. Nie było zbyt wiele złomiku, ale był złomik ciekawy, był rower, były przyrządy do kawy, <laughs> czyli czajnik. Była jakaś lampa z kablem i mikrofalówka już na wpół rozebrana. No i tam jeszcze coś, jakieś drobiazgi, jak widzieliście. Także przejechaliśmy się po mieście trochę. Jest już ciemno, jest przed dziesiątą. Jadę do domu, moi drodzy. Polepić filmik, ponieważ jest w dwóch kawałkach. Dziękuję, że byliście ze mną. Wszystkiego dobrego od zawodowego. Jak się podobało, to zostawcie odpowiedni znaczek. Napiszcie komentarz i niektórzy mogą nawet zasubskrybować kanał. Miałem y, trzy subskrypcje mi odeszły ostatnio. Nie wiem, czy to jest tak, że ktoś tam wchodzi, sprawdza, kto zasubskrybował mój kanał i przekonuje tych ludzi, aby odsubowali zawodowego. Wszystko możliwe, bo już na tym kanale działy się różne rzeczy. Wiecie, nikt nie zaprzeczy. No i... Ale kanał mój niestety nie będzie zniszczony. Także e, na nic wasze trudy, na nic wasze Wasza gimnastyka e, zawodowy was po prostu połyka. Wszystkiego dobrego od zawodowego i do następnego. Do następnego.